Na program zapraszają hostersi, czołowy dostawca specjalizowanego hostingu w Polsce.
Sony i H T C w odstępie zaledwie miesiąca wprowadziły na rynek swoje nowe flagowe okręty Xperia Z dwa i One M osiem. Przetestujmy je w starciu na pełnym morzu i zobaczmy, który wyjdzie zwycięsko. Zacznijmy od designu i ergonomii użytkowania. Biorąc w dłoń czy to H T C One M osiem, czy Sony Xperia Z dwa, od razu mamy jasne poczucie. To smartfony premium i producenci nie oszczędzali na użytych materiałach. W obydwu dominują metal i szkło, tworzywo sztuczne stanowi jedynie co najwyżej akcent. Jednak sam design to już dwie totalnie różne filozofie, które odbijają się na ergonomii. Zarówno w przypadku Sony, jak i H T C nie ma rewolucji stylistycznej w porównaniu do poprzedników. Xperia to wciąż tafla szkła z przodu i z tyłu, pomiędzy nimi odnajdziemy znajomą metalową ramkę z zaślepkami zapewniającymi wodoodporność. H T C wciąż kontrastuje z Sonym opływowymi kształtami i bardziej zwartą obudową unibody. W porównaniu do poprzednika producent poszedł nawet krok dalej, zwiększając o dwadzieścia procent udział metalu na rzecz plastiku. Efekt? Jeszcze silniejsze wrażenie monolityczności. A w połączeniu z wykończeniem szczotkowanego aluminium otrzymujemy elegancki i odporniejszy na odciski palców smartfon. Obsługa porównywanych topowych smartfonów jedną dłonią jest niezłym wyzwaniem, jednak mniejszym w przypadku M osiem. Zaokrąglenia obudowy H T C są jeszcze mocniejsze niż w pierwszym One i sprawiają, że telefon idealnie leży w dłoni. Lekko wystające nad przedni i tylny panel krawędzie ramki w płaskiej Z dwa odbierają nieco komfortu, podobnie jak trochę szersza obudowa. Choć śliskie wykończenie H T C wymaga nieco uwagi, by nie spotkał go nagły upadek. Waga obydwu modeli jest bardzo zbliżona i można ją wytłumaczyć jakością zastosowanych materiałów. Rozmieszczenie przycisków Sony umożliwia ich sprawną obsługę kciukiem. Nie zapomniano o fizycznym przycisku migawki. Jego oddalenie od dolnej krawędzi jest wystarczające. Złącze micro U S B umieszczono po lewej stronie, a nie na dole, ale można to wytłumaczyć chęcią ograniczenia liczby zaślepek do dwóch. Przyciski w H T C również nie sprawiają problemu, włącznik wydaje się lepiej namacalny niż w poprzednim One. Choć na klawiszu głośności wyczułem pewien luz, co w tej klasie smartfonów nie przystoi. Micro U S B na dole. Dobrze, mini jack też. Trochę gorzej. Producenci obu modeli nie zapomnieli o slotach na pojemne karty, ale w H T C jej wymiana wymaga skorzystania z przyrządu. Porównajmy wyświetlacze. Ten w Sony jest minimalnie większy, obydwa dysponują rozdzielczością Full H D, a więc reprodukują ostry, wyrazisty obraz pozwalający dostrzec nawet najmniejsze szczegóły.
Przyznam też, że Sony odrobiło pracę domową w kwestii jakości obrazu. Mamy do czynienia z żywymi, soczystymi kolorami, dobrym kontrastem i wysoką jasnością panelu. Choć H T C wciąż minimalnie wygrywa właśnie większą jasnością i po prostu świetnym kontrastem oraz nieco lepszymi kątami patrzenia. Oba modele podobnie odbijają mocne światło, ale wciąż spokojnie da się z nich korzystać w słoneczny dzień. Odmienną filozofię smartfonów widać oczywiście również w interfejsie. Sony wzbogaciło swoje rozwiązanie o małe aplikacje pojawiające się w okienkach na ekranie. Inaczej rozwiązano na przykład szybkie ustawienia w belce powiadomień czy sposób przewijania aplikacji w menu. W H T C mamy BlinkFeed, który już nie ogranicza nas do jedynie kilkudziesięciu witryn, a jeśli chcemy, możemy go w ogóle usunąć. Sense w najnowszej odmianie wydaje się po prostu dojrzały i, co wygodne, H T C nie zapomniało tym razem o typowym zestawie przycisków z Home. To tyle, jeśli chodzi o ergonomię i wyświetlacze obydwu flagowców, a ich wydajność oraz multimedia porównam w drugiej części testu. Do zobaczenia!
Program oglądaliście dzięki Hostersom, czołowemu dostawcy specjalizowanego hostingu w Polsce.